Hej, z tej strony Gamingowy TV, witam was bardzo serdecznie w następnym audiologu. I pokrótce wam powiem szybko, co będzie na moim kanale, w mojej części. Będzie to tak. Będzie to Deus Ex Human Revolution chyba jeszcze w tym tygodniu. Potem następna seria osobna, Deus Ex The Fall. To jest specjalna część, taka special. Następnie będę tworzył odcinki też, jakoś tak się wyrobię w czasie. Elder Scrolls The Skyrim, do którego zostało zrobione potężne info. A jeszcze dodam coś. Do Deus Ex Human Revolution też zostało przygotowane piękne, przepiękne intro. Tak wyjebane jest, bardzo, bardzo mi się podoba. Jaram się nim. No i okazja jest, żeby wam pokazać te filmiki. Także siemaneczko, trzymajcie się, cześć!